Szanowni Państwo, jak Państwo pewnie dobrze wiedzą, doktor B. Borodo z takiego think tanku Strategia i Przeszłość często pokazuje, że on jest hojny. Daje różne prezenty, nieprezenty, podarunki dla fanów, wyrazy wdzięczności za sponsorowanie jego radosnej twórczości. Ja sobie tak myślałem, że no nie może tak być, żeby ten człowiek był skrzywdzony przez los, bo swoistego rodzaju następuje to krzywda, że doktor Jacek B. Borodo ciągle komuś coś daje, albo werbalnie, albo <laughs> jeszcze inaczej. A sam to co? Jemu też by trzeba było dać, nie? Więc ja się chciałem odwdzięczyć adekwatnie, bo jak się to mówi, co posijesz, to i pozniesz. Znaczy, jak się pościelisz, tak i wyśpisz, to przepraszam. I co? No i tak myślę, ile on dla mnie znaczy, ten człowiek. Jak on mi wiele rzeczy pomógł zrozumieć. I chciałem mu dać godną zapłatę. Chciałbym tym prezentem pokazać, ile dla mnie znaczą jego analizy, jego głębokie spostrzeżenia.
My tym prezentem zamykamy usta niedowiarkom, że szanujemy bardzo myśl tego think tanku.
O! Tyle. Na pewno się ucieszy, szanowni Państwo.
Ile tu jest? Cały funt?
Cały funt kłaków.